W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi nowe fakty w sprawie zabójstwa na Uniwersytecie Warszawskim, tajemnicza śmierć strażnika granicznego, tragiczny wypadek kolejki w Lizbonie, brutalna rzeź na łodzi imigrantów. Sprawca brutalnego zabójstwa portierki Uniwersytetu Warszawskiego, dwudziestodwuletni student prawa Mieszko R., został skierowany na obserwację sądowo-psychiatryczną do szpitala w Jarosławiu. Trafił tam w poniedziałek, pierwszego września, i zgodnie z decyzją sądu spędzi w placówce co najmniej cztery tygodnie. Prokuratura już wcześniej wnioskowała o taki krok, ponieważ pierwsza opinia biegłych psychiatrów i psychologów nie pozwoliła jednoznacznie ocenić stanu psychicznego podejrzanego. Obserwacja w warunkach zamkniętych może zostać przedłużona, jeśli zajdzie taka potrzeba. Kluczowym elementem postępowania jest ustalenie, czy Mieszko R. w chwili popełniania zarzucanego mu czynu był poczytalny. To od tej opinii zależy dalszy bieg sprawy, bez niej prokuratura nie może zakończyć śledztwa. Jak zaznacza rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie Piotr Antoni Skiba, zdecydowana większość materiału dowodowego została już zgromadzona, a śledczy czekają właśnie na najważniejszy dowód, czyli pełną opinię psychiatryczną. Przypomnijmy, że do dramatycznych wydarzeń doszło na początku maja bieżącego roku. Dwudziestodwuletni student prawa wtargnął do audytorium Maksimum Uniwersytetu Warszawskiego i zaatakował pięćdziesięciotrzyletnią portierkę siekierą, gdy ta zamykała drzwi budynku. Kobieta nie przeżyła brutalnego ataku. W obronie ruszył trzydziestodziewięcioletni pracownik Straży Uniwersyteckiej, który także został ciężko ranny i trafił do szpitala. Na miejscu był wówczas funkcjonariusz Służby Ochrony Państwa, który wsparł pracowników ochrony i udzielił rannemu pierwszej pomocy przedmedycznej. Mieszko R. został natychmiast zatrzymany i aresztowany. Początkowo trafił na oddział psychiatryczny w Radomiu, później przeniesiono go do aresztu śledczego. czwartego sierpnia sąd przedłużył jego tymczasowy areszt do lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Według prokuratury, jeśli nie nastąpią komplikacje, całe postępowanie może zakończyć się jeszcze w tym roku. Jednak ostateczne rozstrzygnięcia w tej głośnej sprawie będą zależeć od opinii biegłych psychiatrów, którzy w Jarosławiu obserwują stan psychiczny podejrzanego. Ponad sto czterdzieści osób usłyszało już zarzuty w jednej z największych spraw dotyczących wyłudzeń podatku V A T w ostatnich latach. Chodzi o działalność zorganizowanej grupy przestępczej rozbitej przez funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji. Grupa miała w latach dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim wystawić fikcyjne faktury na kwotę przekraczającą sto siedemdziesiąt pięć milionów złotych, czym naraziła Skarb Państwa na uszczuplenie podatku w wysokości ponad trzydziestu czterech milionów złotych.
Według ustaleń śledczych mechanizm działania grupy był rozbudowany i wieloetapowy. W procederze uczestniczyły firmy pełniące różne funkcje. Były wśród nich tak zwane słupy, które zajmowały się wyłącznie wystawianiem nierzetelnych faktur, bufory, pośredniczące w obrocie dokumentami oraz przedsiębiorstwa będące ostatecznymi odbiorcami fałszywych rozliczeń. Całość miała na celu stworzenie pozoru legalnej działalności gospodarczej i generowanie sztucznych kosztów, które pozwalały znacząco obniżać podstawę opodatkowania. Zyski uzyskane w ten sposób legalizowano poprzez pranie pieniędzy. Podczas ostatniej akcji, przeprowadzonej na terenie Warszawy i Skierniewic, funkcjonariusze zatrzymali ośmiu podejrzanych w wieku od trzydziestu trzech do pięćdziesięciu dwóch lat. Według prokuratury osoby te pełniły rolę odbiorców fikcyjnych faktur, a ich działalność doprowadziła do strat Skarbu Państwa szacowanych na co najmniej trzy miliony złotych. Łącznie w sprawie zarzuty usłyszało już ponad sto czterdzieści osób. Obejmują one między innymi udział w zorganizowanej grupie przestępczej, pranie pieniędzy oraz liczne przestępstwa karnoskarbowe. W trakcie śledztwa zabezpieczono mienie podejrzanych warte kilka milionów złotych, a część wyłudzonych środków udało się odzyskać. Część osób, które zdecydowały się na współpracę z organami ścigania, składała korekty faktur i dokonywała zwrotu bezprawnie uzyskanych korzyści. Śledczy podkreślają, że sprawa ma charakter rozwojowy. Możliwe są kolejne zatrzymania i zarzuty, ponieważ analiza dokumentacji księgowej oraz powiązań między poszczególnymi spółkami wciąż trwa. Organy ścigania wskazują, że ujawniony proceder mógł obejmować jeszcze większą skalę działalności niż początkowo zakładano. Do prokuratury okręgowej w Lublinie trafiło zawiadomienie o podejrzeniu publicznego znieważenia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przez dziennikarza Witalija Mazurenkę. Doniesienie złożył poseł Prawa i Sprawiedliwości Dariusz Matecki, pełniący funkcję prezesa Fundacji Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu.
Zawiadomienie do prokuratury i wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego wobec doktoranta Witalija Mazurenki. Chodzi o tego Ukraińca, który znieważył już wczoraj u redaktor Gozdyry prezydenta Karola Nawrockiego.
Sprawa dotyczy kontrowersyjnej wypowiedzi Mazurenki w programie Polsat News, gdzie porównał on zachowanie prezydenta Karola Nawrockiego do działań Pachana, czyli przywódcy kryminalnego w rosyjskich więzieniach. Rzeczniczka prokuratury, Agnieszka Kępka, potwierdziła w środę, że zawiadomienie zostało zarejestrowane. Teraz konieczne jest ustalenie właściwości miejscowej, czyli określenie, do której prokuratury rejonowej trafi sprawa. Dopiero wówczas możliwe będzie podjęcie dalszych czynności procesowych. Słowa Mazurenki padły w trakcie dyskusji o decyzji prezydenta Nawrockiego, który zawetował nowelizację ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Prezydent argumentował, że świadczenie osiemset plus powinni otrzymywać jedynie Ukraińcy pracujący w Polsce lub prowadzący działalność gospodarczą, a korzystanie z publicznej opieki zdrowotnej powinno być uzależnione od odprowadzania składki zdrowotnej. Po emisji programu wypowiedź Mazurenki wywołała szerokie oburzenie. Sam dziennikarz opublikował później w mediach społecznościowych przeprosiny, w których zapewnił, że darzy instytucje państwowe pełnym szacunkiem i przeprasza wszystkich, którzy mogli poczuć się urażeni. Kilka dni później w wywiadzie dla portalu Onet stwierdził jednak, że nie żałuje swoich słów i nie czuje skruchy, podkreślając, że wolność słowa jest dla niego wartością nadrzędną i nie podlega kompromisom. Sprawa zyskała także wymiar polityczny. Poza Dariuszem Mateckim krytykę pod adresem Mazurenki wyrażali również inni politycy Prawa i Sprawiedliwości, w tym Przemysław Czarnek, domagając się konsekwencji wobec dziennikarza. Zgodnie z polskim prawem, za publiczne znieważenie prezydenta grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. Na granicy ukraińsko-polskiej doszło do wstrząsającego zdarzenia. drugiego września w obwodzie wołyńskim, w miejscowości Równe niedaleko przejścia granicznego w Dorohusku, znaleziono martwego funkcjonariusza Państwowej Służby Granicznej Ukrainy. Ciało odkryto na terenie jednego z posterunków granicznych. Zmarłym okazał się trzydziestosześcioletni główny sierżant pełniący funkcję pomocnika szefa działu logistyki w łódzkim oddziale Straży Granicznej. Obok ciała znajdowała się broń służbowa, co od razu wzbudziło podejrzenia co do możliwego przebiegu zdarzenia. Śmierć potwierdził rzecznik Państwowej Służby Granicznej, pułkownik Andrii Demczenko, informując, że natychmiast na miejsce wezwano medyków i policję. Rozpoczęto także wewnętrzne postępowanie w ramach struktur granicznych, aby szczegółowo wyjaśnić okoliczności tragedii. Sprawą zajęło się również Państwowe Biuro Śledcze, które wszczęło formalne dochodzenie. Śledczy wraz z policją przeprowadzili oględziny miejsca, zabezpieczyli potencjalne dowody oraz przesłuchali świadków. W oficjalnym komunikacie poinformowano, że zdarzenie zostało wstępnie zakwalifikowane jako umyślne zabójstwo. Jednocześnie zaznaczono, że badane są wszystkie możliwe wersje, w tym również hipoteza s***a. Sprawa budzi duże emocje, ponieważ dotyczy funkcjonariusza pełniącego służbę w newralgicznym rejonie w bezpośrednim sąsiedztwie polskiej granicy. Ostateczne wnioski będą zależały od wyników sekcji zwłok oraz dalszych ustaleń śledczych. Funkcjonariusze Straży Granicznej ze Szczecina przechwycili kolejną próbę nielegalnego transportu migrantów przez polsko-niemiecką granicę. Do zatrzymania doszło w rejonie Kołbaskowa, gdzie patrol Straży Granicznej zatrzymał Mercedesa na łotewskich tablicach rejestracyjnych. Jak się okazało, za kierownicą siedział obywatel Łotwy, a w jego pojeździe znajdowało się pięciu cudzoziemców, którzy podawali się za obywateli Afganistanu. Według ustaleń strażników grupa planowała przedostać się na zachód Europy, a celem podróży miały być najprawdopodobniej Niemcy.
Kierowca został zatrzymany i przewieziony do placówki Straży Granicznej w celu przeprowadzenia dalszych czynności. Migranci, którzy nie posiadali żadnych dokumentów uprawniających do legalnego pobytu w Polsce, zostali objęci procedurami administracyjnymi, a ich przypadek zostanie rozpatrzony zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. Łotysz odpowie za organizowanie nielegalnego przekroczenia granicy, co zgodnie z polskim kodeksem karnym zagrożone jest surową karą pozbawienia wolności. Straż Graniczna podkreśla, że tego typu przypadki są coraz częstsze, a granica polsko-niemiecka pozostaje jednym z kluczowych odcinków szlaku migracyjnego wykorzystywanego przez grupy przestępcze zajmujące się przemytem ludzi. Hiszpanią wstrząsnęła sprawa masakry, do której miało dojść na pokładzie łodzi płynącej z Afryki Zachodniej w kierunku Wysp Kanaryjskich. Według ustaleń śledczych nawet siedemdziesiąt dwie osoby mogły zostać zamordowane przez innych migrantów, którzy oskarżali ich o czary. Dramat rozegrał się w trakcie kilkunastodniowej przeprawy przez Atlantyk, a szczegóły ujawniane przez hiszpańskie media pokazują skalę tragedii. Łódź, na której znajdowało się około trzystu dwudziestu migrantów, dotarła do portu Arguineguín dwudziestego piątego sierpnia. Na brzeg wyszło jedynie dwieście czterdzieści osiem osób. Reszta, według relacji ocalałych, zginęła w makabrycznych okolicznościach. Część ofiar miała zostać wyrzucona za burtę, inni zostali zastrzeleni. Świadkowie twierdzą, że za zbrodnię odpowiadała grupa młodych mężczyzn, którzy mieli działać wspólnie i celowo terroryzować resztę pasażerów. Pierwsze oskarżenia dotyczyły drobnych kradzieży oraz rzekomego marnowania resztek zapasów wody i jedzenia. Z czasem napięcie zaczęło narastać. Kiedy silnik łodzi uległ awarii, a pasażerowie dryfowali w palącym słońcu przez około piętnaście dni, atmosfera stawała się coraz bardziej dramatyczna. Wówczas pojawiły się oskarżenia o czary i to one stały się pretekstem do brutalnych morderstw. Śledztwo prowadzone przez hiszpańską policję oparte jest na zeznaniach ocalonych migrantów, którzy szczegółowo opisali mechanizm zastraszania i eliminowania wybranych osób. Według ich relacji sprawcami byli Afrykanie z regionu subsaharyjskiego. Policja podejrzewa, że w sprawę zamieszanych jest od dwudziestu do trzydziestu osób, z czego szesnaście trafiło już do aresztu. Reszta nadal przebywa w ośrodkach dla uchodźców na Wyspach Kanaryjskich, gdzie trwa ich identyfikacja. Hiszpańska Straż Przybrzeżna, która sprowadziła jednostkę do brzegu, wszczęła akcję ratunkową dopiero po tym, jak Maroko, odpowiedzialne częściowo za tamte wody, stwierdziło, że nie ma środków na udzielenie pomocy dryfującej łodzi. Rzecznik hiszpańskiej policji poinformował, że śledztwo wciąż trwa, a ostateczna liczba ofiar nie została jeszcze potwierdzona. Wiadomo jednak, że imigrantom podejrzanym o udział w tych wydarzeniach grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności.
Sprawa z Wysp Kanaryjskich wywołała ogromne emocje w hiszpańskim społeczeństwie. Z jednej strony podkreśla się dramat ludzi szukających schronienia w Europie, z drugiej wskazuje na poważne zagrożenia, jakie niosą ze sobą napięcia, agresja i brutalne porachunki wśród samych migrantów podczas długich i niebezpiecznych przepraw przez Morze Śródziemne i Atlantyk. W Lizbonie doszło do jednej z największych tragedii komunikacyjnych w ostatnich latach. W środę późnym popołudniem wykoleiła się kolejka linowo-terenowa Gloria, łącząca plac Restauradores z dzielnicą Bairro Alto, jedną z najbardziej popularnych części miasta odwiedzaną przez turystów z całego świata. Wagon po utracie kontroli z ogromną siłą uderzył w ścianę pobliskiego budynku, co doprowadziło do całkowitego zniszczenia pojazdu. Według portugalskich służb ratowniczych w katastrofie zginęło co najmniej piętnaście osób, a osiemnaście zostało rannych, w tym pięć bardzo poważnie. Wciąż trwa identyfikacja wszystkich ofiar, ale lokalne media podają, że wśród poszkodowanych znajdują się zarówno obywatele Portugalii, jak i Niemiec. Portugalska policja wykluczyła na tym etapie, aby wypadek był efektem zamachu lub działań przestępczych. Śledztwo skupia się na ustaleniu przyczyn technicznych tragedii. Po wypadku władze Lizbony zdecydowały o czasowym zamknięciu czterech tras kolejek linowych, które cieszą się dużą popularnością wśród turystów. Jak podkreślono, jest to środek ostrożności do czasu zakończenia szczegółowych kontroli technicznych. Do tragedii odniósł się burmistrz Lizbony Carlos Moedas, który podkreślił, że to wydarzenie bez precedensu w historii miasta. Rząd Portugalii ogłosił czwartek dniem żałoby narodowej, a przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przesłała kondolencje rodzinom ofiar, zaznaczając, że jest głęboko zasmucona dramatem, który dotknął stolicę Portugalii. Polski konsul w Lizbonie Rafał Budyta poinformował, że jak dotąd nie ma potwierdzonych informacji, aby wśród poszkodowanych znajdowali się obywatele Polski. Ta katastrofa wstrząsnęła nie tylko mieszkańcami Portugalii, ale także całą Europą. Śledztwo ma ustalić, czy przyczyną dramatu była awaria techniczna, błąd ludzki, czy też splot kilku czynników, które doprowadziły do najtragiczniejszego wypadku w dziejach lizbońskich kolejek. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.